Justyna Bednarek, Niesamowite przygody dziesięciu skarpetek, czterech prawych i sześciu lewych. Część druga. Opowieść o skarpetce drugiej, która uratowała mysie sieroty przed groźnym ptakiem i została mysią mamą, a potem babcią. Wróćmy jednak do kosza z brudną bielizną. Tam, wśród setek kolorowych fatałaszków, pomiędzy różowymi sukienkami małej B i błękitnymi majteczkami mamy oraz zielonymi koszulami taty, siedziała sobie zwinięta w kulkę mała, szara skarpetka. Od dawna czuła się samotna tym, w tym barwnym świecie. Jej siostra bliźniaczka, w której ma B zrobiła podczas wakacji wielką dziurę, została przerobiona przez mamę na gałgankową mysz. Z zacerowanej dziury powstał nosek, do którego doszyto wąsiki. Dwa zielone guziczki inteligentnie patrzyły dookoła, zupełnie jak prawdziwe oczka, a kawałki dżinsu zostały uformowane w zgrabne uszka. B kochała swoją maskotkę i nosiła ją ze sobą wszędzie, zupełnie nie zdając sobie sprawy z tego, że w tym samym czasie, gdzieś na dnie kosza z bielizną, ktoś usycha z tęsknoty i samotności. A druga szara skarpetka czuła się naprawdę bardzo źle. Nie możesz być ciągle taka smutna i apatyczna, przekonywała ją pięciopalczasta różowa rękawiczka, jedyna życzliwa jej dusza w nieprzyjaznym świecie tekstyliów. Jeśli nie weźmiesz losu w swoje ręce, o, przepraszam, w swoje nogi, będziesz tu tkwić do końca świata. Rusz się, zrób coś ze sobą. Co prawda, to prawda, powiedziała w końcu szara skarpetka. Nie będę czekać ani chwili dłużej. Opuszczam was, słyszycie? Zawołała najgłośniej jak umiała. Jednak ani żółty sweter, ani beżowy bezrękawnik, ani nawet zrobiony na drutach szalik nie przejęły się jej pogróżkami. Rozpaczliwie próbuje zwrócić na siebie uwagę. Prychnął tylko pasek do spodni, który zaplątał się między brudnymi ubraniami. Zgnębiona szara skarpetka wyczołgała się więc z kosza i zniknęła w czeluści pod pralką. Szła długim, ciemnym korytarzem, który parę razy rozchodził się na dwie strony. Za każdym razem skręcała w lewo. No, trochę wbrew swojej naturze, pochodziła bowiem z prawej stopy. Musicie wiedzieć, że choć skarpetki wydają się identyczne, to jednak każda z nich doskonale wie, na którą stopę ma trafić. I to, czy pochodzi z prawej, czy z lewej pięty, jest dla niej bardzo, bardzo ważne. Jednak nasza prawa skarpetka pomyślała, że jeśli ma zmienić swoje życie, to odważnie i całkowicie. Dlatego ciągle kierowała się w lewą stronę. Wreszcie dostrzegła przed sobą pomalowane na niebiesko niewielkie drewniane drzwiczki. Ucieszyła się, bo zawsze lubiła ten kolor i uznała od razu, że to dobry znak. Pchnęła je więc lekko, a one otworzyły się bezszelestnie, wprost na bezkresną łąkę obsypaną kwiatami w kolorach wszystkich skarpetek świata. Szara skarpetka wstrzymała oddech z zachwytu. Czegoś tak cudownego nigdy w życiu nie widziała. A potem ruszyła pędem przed siebie między miękkie trawy, dmuchawce, dzwonki, koniczyny, kaczeńce i maki. Biegła, biegła, ale się zmęczyła. Więc stanęła, a wtedy usłyszała cichutki płacz. Ktoś był bardzo smutny. Skarpetka zaczęła się rozglądać dookoła, odgarniać liście, gałązki, a wtedy jej oczom ukazało się gniazdko uwite z suchej trawy, a w nim pięć maleńkich myszy. Siedziały na ziemi, gryząc z głodu ogonki i chlipały żałośnie. Dlaczego płaczecie? Zapytała szara skarpetka. Bo wielki okrutny jastrząb porwał dziś rano naszą mamę, pisnęła jedna z myszek. I powiedział, że wróci po nas, dodała druga. Jesteśmy głodne, szlochała trzecia. A nie umiemy same zdobyć jedzenia, dodała czwarta. Mamo, wróciłaś! Krzyknęła ostatnia mysz i rzuciła się szarej skarpetce na szyję. Szara skarpetka była tak zaskoczona, że nie potrafiła wykrztusić z siebie ani słowa. Przytuliła więc mocno tylko małą myszkę i zaczęła delikatnie ją kołysać. Potem ułożyła ją na mchu, a sama poszła po nasiona rosnącego nieopodal słonecznika. Nakarmiła nimi myszątka i już po chwili pięć wesołych ogonków baraszkowało radośnie wokół skarpetki. Zostań z nami! Zawołała pierwsza myszka, chwytając ją za piętę. Bądź naszą mamą! Wtórowały jej siostrzyczki. Szara skarpetka z trudem panowała nad wzruszeniem. Dobrze, wyszeptała, będę mysią mamą. A gdy na ziemię padł złowrogi cień jastrzębia, który rzeczywiście wrócił po kolejne łupy, zawołała szybko: właźcie do środka! Wtedy myszki jedna po drugiej wskoczyły do wnętrza skarpetki, która zawiązała się w supeł i poturlała pod wielki liść łopianu, gdzie żaden drapieżnik już im nie zagrażał. Minęły lata. Szara skarpetka doczekała się wielu pokoleń mysich wnucząt. Pewnego dnia spotkała ją wielka niespodzianka. Przyjechała do niej z wizytą jej siostra bliźniaczka, sama przerobiona na mysz maskotkę. Tak jej się to miejsce spodobało, że została tam już na zawsze i wszyscy żyli długo i szczęśliwie.
Opowieść o skarpetce trzeciej, która zmęczyła się bezczynnym tkwieniem w koszu. Została politykiem i zmieniła świat. Oczywiście na lepsze. Granatowa lewa skarpeta zawsze była bardzo energiczna. Gdy znajdowała się na stopie taty małej B, zmuszała go, żeby robił krok do przodu nawet wtedy, gdy zupełnie, ale to zupełnie nie miał na to ochoty. Na przykład tego dnia, gdy na zebraniu w biurze dyrektor zapytał, kto z państwa zgłasza się na ochotnika i przyjdzie do pracy w sobotę. Skarpetka tak wierciła piętą, że tata wysunął się z rzędu stojących na baczność urzędników i chcąc, nie chcąc, spędził swój wolny dzień nad stertą papierów i tabelek. W inną znów środę, jako pierwszy zgłosił się do pomocy w dźwiganiu szafy, a potem musiał się leczyć na przepuklinę. Mama załamywała ręce. No po prostu ciągle coś. Popychany przez aktywną granatową skarpetkę, tata poruszał się truchtem i był wiecznie zmęczony. Odpoczywał tylko wtedy, gdy granatowe skarpetki wędrowały do brudów, a na jego stopy wsuwały się białe, bardzo leniwe skarpetki. Dzięki nim poruszał się flegmatycznie, ospale, trochę jak kot. I wreszcie przestawał się spieszyć. Zupełnie nie przeszkadzało mu, że koledzy z biura podśmiewali się, gdy z czarnej nogawki eleganckich spodni wyglądała umiarkowanie ciekawska, wygodna skarpetka z materiału frote. Tymczasem granatowe skarpetki w koszu z brudną bielizną zastanawiały się, co dalej począć. Mnie tu dobrze, powiedziała prawa skarpetka. Poczekam spokojnie na rozwój wypadków. Co to, to nie, krzyknęła jej lewa siostra. Wolę sama o sobie decydować. I jednym skokiem opuściła kosz, a potem zniknęła w czeluści pod pralką. Po drugiej stronie czekała na nią okrągła klapa przykrywająca studzienkę ściekową. Skarpetka mocno ją pchnęła i znalazła się na środku zatłoczonej ulicy, na której najwyraźniej odbywała się jakaś manifestacja. Policjanci wstrzymali ruch i kazali zawracać wszystkim samochodom, które chciały przejechać. Po obu stronach chodnika zgromadził się bowiem tłum z transparentami. Na jednym widniał napis „Prawo jest po naszej stronie”. Trzymali go manifestanci stojący na chodniku oczywiście po prawej stronie. Grupa stojąca ym, naprzeciwko, czyli na lewym chodniku, wymachiwała transparentem, który głosił „Lewa strona górą”.
Jedni i drudzy spoglądali na siebie wrogo i od czasu do czasu wygrażali sobie pięściami. Każdy uważał, że jego chodnik jest najważniejszy. Skarpetka, która znalazła się dokładnie po środku, jak zwykle czuła wewnętrzny przymus, by zrobić krok do przodu. Tylko zupełnie nie wiedziała, czy um, bardziej na prawo, czy bardziej na lewo. W pierwszej chwili przesunęła się na prawo, co prawy chodnik skwitował gromkimi brawami. Wtedy jednak naszły ją wątpliwości. W związku z tym przedreptała dwa kroki w lewo. Lewy chodnik natomiast zaczął śpiewać na jej cześć sto lat. Podczas gdy z naprzeciwka poleciały ogryzki jabłek. Przez parę minut skarpetka kręciła się w kółko, aż wreszcie krzyknęła. Ludzie, posłuchajcie mnie! Tłum zastygł w zaciekawieniu. Ludzie, przecież to bez sensu! Ta ulica jest dwukierunkowa. Każdy chodnik jest jednocześnie prawy i lewy. Spójrzcie! Skarpetka zaczęła biec środkiem jezdni między transparentami. Gdy biegnę do przodu, wszystko się zgadza. Grupa zwolenników lewego chodnika stoi na chodniku po lewej stronie. Wystarczy jednak, że się obrócę i zacznę biec z powrotem, a wszystko się zmieni. Transparent lewa strona górą znajdzie się po prawej stronie. Tłum początkowo nie chciał uwierzyć w to, co usłyszał. Manifestanci zaczęli nerwowo dreptać to w tę, to w tamtą stronę, aż wreszcie ktoś z prawostronnych krzyknął. Skarpetka ma rację! Dobrze gada! Zawtórował mu lewostronny manifestant. Swój chłop! Wołali jedni. Równa babka! Dodawali inni. Wreszcie porwali lewą granatową skarpetkę i zaczęli ją podrzucać do góry. A następnego dnia na pierwszych stronach gazet pojawiły się tytuły. Przemówił rozsądek! Wreszcie mamy kompromis. Narodził się nowy przywódca oraz skarpetka na prezydenta. W ten sposób granatowa lewa skarpetka została ważnym politykiem. Piastowała szereg urzędów, jeździła w delegacje, wygłaszała przemówienia i przypinała ordery. W końcu przeszła do historii jako twórca słynnego powiedzenia, że każde prawo ma swoje lewo.
Opowieść o skarpetce czwartej, która otuliła stopę bezdomnego, będącego... nie powiem kim. Przeczytaj, to się dowiesz. Historia czwartej, prawej skarpetki od początku była skomplikowana. No bo tak, wykonano ją we włoskiej fabryce z wyjątkowej, wielobarwnej przędzy, którą zrobiono z futerka angorskich królików. Czuła się piękna oraz wyjątkowa. I słusznie. Była różowa w niebieskie, żółte i zielone paseczki. Tak miękka, że każdy chciałby ją nosić jako koszulkę, a nie skarpetkę. No i bardzo droga. Zapakowano ją do ładnego, kolorowego pudełeczka i wysłano w świat. Kłopot w tym, że przez niedopatrzenie zabrakło jej drugiej skarpetki do pary. No ale tego oczywiście nikt nie zauważył, bowiem opakowanie było firmowo zamknięte. Mama kupiła je dla małej B, żeby było jej miękko w paluszki u nóg. Cóż za rozczarowanie, gdy dziewczynka otworzyła pudełko. Co zrobić z taką pojedynczą skarpetką? Ta przez pewien czas walała się w szufladzie z zabawkami, a potem, przykurzona, trafiła do kosza z brudną bielizną. Patrzcie, kogo tu mamy! Kpiącym głosem odezwała się dziurawa skarpetka Frote. Zaszczyciła nas arystokracja. Jak mówił poeta, wnet i tak zginiemy w zupie. Jednym słowem, każdy w końcu trafi do kosza z brudami. A było się tak puszyć? Zagrzmiały wełniane kalesony. Biedna pojedyncza skarpetka czuła się fatalnie. Przecież wcale się nie puszyła, tylko po prostu była puszysta. Ech, niewiele myśląc, wyskoczyła z kosza na bieliznę i wśliznęła się pod pralkę. Korytarz zaprowadził ją do miejskiego parku. Był maj, więc kwitły bzy. Wszystko wokół pachniało, a pracowici bzykacze bzykali ile sił w małych, pasiastych ciałkach. To tu, to tam widać było spacerujących, spacerującą za rękę parę, albo tarzającego się w trawie przeszczęśliwego jamnika, który czekał na taką okazję przez długie zimowe miesiące.
Jednak uwagę skarpetki przyciągnął potężny brzuch, wyłaniający się zza krzaka w rytm miarowego chrapania. Na ziemi, przykryty starym workiem po ziemniakach, spał ogromny brodacz. Był bardzo brudny i nie pachniał zbyt pięknie. Skarpetka przysiadła na trawie i przyglądała mu się uważnie. Po chwili grubas się obudził. O proszę, jaka ładna skarpetka! Dziękuję, miło mi. Ja nie jestem taki ładny, ani taki mięciutki, ciągnął brodacz. No rzeczywiście trudno zaprzeczyć, uśmiechnęła się skarpetka. Dlaczego jest pan taki brudny? Bo nie mam łazienki. To przykre. A czemu nie ma pan łazienki? Bo jestem bezdomny. Oto dlaczego. A czemu jest pan bezdomny? Strasznie jesteś ciekawska. Ale ci powiem. Byłem kiedyś potężnym królem. Miałem piękną żonę, skarbiec pełen różnych różności, ogrody różane i stadniny koni. Niestety, na moje królestwo napadł zły władca sąsiedniej krainy. Moja wspaniała armia walczyła bardzo dzielnie, broniąc zamku. Jednak zły władca miał potężniejszego pomocnika. Smoka o wielkich zębach. I co, i co? Skarpetka aż się naelektryzowała z podniecenia. Ano, słuchaj dalej. Smok o wielkich zębach pokonał całą moją armię. Wystarczyło jedno kłapnięcie jego morderczych zębów, aby uśmiercić cały oddział moich żołnierzy. W zamku zostałem tylko ja i moja piękna żona. Musiałem jej bronić. Wziąłem więc wielki miecz mojego ojca i sam jeden stanąłem naprzeciwko bestii. Smok rzucił się na mnie, ale udało mi się zranić go w skrzydło. Ruszyłem na niego, a on otworzył swoją wielką, jak koparka, paszczę, która stoi nieopodal na budowie, i kłapnął. Odskoczyłem, ale jego straszliwe, ostre zębiska zacisnęły się na moim prawym kolanie. Zniżył przy tym łeb, więc wykorzystałem okazję i odciąłem go jednym machnięciem miecza. Niestety z nogą musiałem się pożegnać. Została w smoczym pysku. I co? I co? Ano nic. Królestwo było wolne od bestii. Ale ja straciłem nogę.
A ponieważ moja piękna żona zasługuje na kogoś lepszego niż kaleka chodzący o kulach, postanowiłem odejść. Nic jej nie mówiąc, ruszyłem w świat. Przemierzyłem siedem pięknych krain, aż wreszcie trafiłem do tego parku. I od tej pory tu mieszkam. Skarpetka patrzyła uważnie na brodacza. Nabijasz mnie w butelkę, prawda? Gdzieżbym śmiał? W takim razie powinieneś mieć tylko jedną nogę. No to popatrz. I brodacz podniósł stary worek, który osłaniał całą jego lewą nogę i pozostałą połówkę prawej. Skarpetka zauważyła, że lewa stopa była strasznie brudna i podrapana. Teraz ci wierzę, powiedziała i dodała. Właściwie jesteśmy podobni. Ty nie masz jednej nogi, ja nie mam drugiej skarpety do pary. Ty miałeś być królem, ja miałam być ozdobą worka ze skarpetkami. Byłeś bogaty, a ja zrobiona z drogocennej wełny. To prawda, dobrana z nas para, <laughs> zachichotał bezdomny. Mam pomysł. Zostań ze mną. Gawędzilibyśmy sobie, a jak zrobi się chłodniej, mogłabyś ogrzać moją lewą stopę. Będę zaszczycona, królu, szepnęła skarpetka i miękko otuliła brudną królewską piętę. Od tego czasu bezdomny władca i samotna skarpetka byli nierozłączni. Z czasem skarpetka zrobiła się okropnie brudna i jeszcze bardziej pasowała do swojego towarzysza. Pewnego dnia, gdy siedzieli sobie na ławce, gwarząc o tym i o tamtym, w parku zjawiła się królowa. Zupełnie nie przejęła się tym, że król nie ma nogi. Po prostu podeszła do ławki i powiedziała: A więc tu jesteś, gałganie, a ja cię szukam od tylu lat. A potem zabrała go na zamek. Złotnik zrobił dla niego sztuczną nogę ze złota i kości słoniowej. Natomiast skarpetkę królowa osobiście wyprała w letniej wodzie i wypłukała w płynie zmiękczającym. A potem mianowała królewskim doradcą.